Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku Stardew Valley. Bardzo się cieszę, bo sezon na jeżyny w końcu został zakończony, a Penny potrzebuje sardynki do nowego przepisu, który robi. E, wiecie, co jest przykre? Że nie mamy już sardynki. I prawdopodobnie nie wiem, czy będziemy w stanie ją uzyskać. Mamy liścik, więc zacznijmy od niego. Widzę, że odkryłaś kościaną pieczarę. Dobra robota, mam dla ciebie lepsze wyzwanie, dzieciaku. Zejdź przynajmniej dwadzieścia pięć poziomów w dół, jeśli dasz radę, to dam ci górę złota, twój przyjaciel, pan Ki. Oczywiście my z panem Ki nie mamy, ym, nie mieliśmy przynajmniej jeszcze styczności, więc nie do końca możecie sobie zdawać sprawę, kto to jest, jeśli nie znacie gry, ale no w pewnym momencie na pewno się pojawi. Na razie chciałam zobaczyć za tą sardynką i naprawdę ja jej chyba nie mam. W sensie, bym wręcz powiedziała, że na pewno jej nie mam. Ale kiedy ona... Kiedy ona jest do wyłowienia? A, czyli ona jest dzisiaj do wyłowienia. No to może pójdziemy jeszcze ją wyłowić. Przede wszystkim potrzebuję ten spray, który powoduje większą ilość potworków. Tylko gdzie ja go teraz dałam? O, to jest pytanie, bo może być on dosłownie wszędzie. Czy my na pewno go tutaj dawaliśmy? Czy on na pewno wrócił z nami do domu? Nie no, musiał z nami wrócić do domu. Hello, where is this shit? Nie wiem. Powiem wam, że jestem ślepa aktualnie na to przynajmniej. No kurde, mam nadzieję, że ja tego nie sprzedałam. Czy ja mogę tego nie widzieć? Czy my to zostawiliśmy w kopalni? Ej, a może ja to zostawiałam w kopalni? To rzeczywiście nie jest głupia... Głupi pomysł? Głupia alternatywa? No, myślę, że tak było właśnie, że zostawiliśmy to w kopalni. Dobra. Weźmy wszystko, co tutaj wyrosło. Chińska kapusta jeszcze jeden dzień. Trzeba będzie oczywiście udać się do zwierzaków, bo w zwierzakach mamy do ogarnięcia dla nich jedzonko przede wszystkim, no i ogarnięcie ich też. W każdym bądź razie. Nie wiem, kogo wydoiłam aktualnie. A, no i mamy stodołę już na maksa. Patrzcie, teraz automatycznie tutaj dodaje się sianko, czyli ja już w stodole nie muszę absolutnie nic robić. Stodoła zaopatruje się sama. Jedyne, co muszę robić, to tak naprawdę doić właśnie nasze krowy i kozy. No, w tym przypadku trochę gorzej to wygląda. O, kaczki dały nam pióra. To też jest bardzo fajne, bo pióra są raczej rzadkością.
Raczej rzadko kaczki właśnie wyrzucają pióra, choć mają właśnie taką możliwość wyrzucenia kaczego pióra, e, które, tak jak widzicie zresztą, jest trochę warte. No ale dobra, nasze zwierzaki tutaj już zaopatrzone we wszystko w sumie, więc teraz możemy iść złowić sardynkę. Tutaj też nic absolutnie nie widzę, jeśli chodzi o nasze zbiory, czyli zbiory tutaj nie są potrzebne po prostu. Tutaj jakieś owocki, mamy parę owocków, nie jest to dużo, ale zawsze coś. Zawsze nabija nam się foracz, który też już prawie jest na dziesiątym poziomie. Brakuje nam też, jak w przypadku ryb, tylko dwa tysiące. A, wiem co jest do zbioru, no właśnie, tak zauważyłam to na początku odcinka, ale później jakoś mi to em, wypadło z głowy, a mianowicie kukurydza była do zbioru. Dobra, wszystko wrzucam, co oczywiście do wrzucenia jest. Czyli tutaj w tym przypadku kukurydza, tutaj jakieś owocki, te zostawię tutaj i reszta może iść do wyrzucenia. Oczywiście do wyrzucenia jeszcze przed tym oddajemy grzyby, no i reszta, tak jak powiedziałam, do sprzedaży. I jeszcze patrzę, co tutaj mamy, ale mamy udać się do Penny po tą sardynkę, więc wolałabym dzisiaj ją chociaż wyłowić, ale jutro jej możemy ją dać. Wiecie, o co chodzi, że nie musimy konkretnie się starać, żeby właśnie tutaj ją od razu wyłowić i oddać, tylko żeby po prostu ją wyłowić i mieć na jutrzejszy dzień, w razie co po prostu. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Do sklepu nie potrzebujemy. Jeśli chodzi o nasze kolejne zwierzaki, to jeszcze trochę. Hej, słyszałaś o starym busie? Tak, znowu w siodle, dzieciaku. Hehe, miłe uczucie. Dobra, mamy to. Pogadane z Pam. Jeszcze przy okazji zahaczymy o śmietniki. Wiadomo, mamy tutaj trzy sztuki po drodze, to czemu by o nie nie zahaczyć? No i ta sardynka. Sardynka, no, może być problemem, ale może też się okazać prostą rybą. Nie wiem, zobaczymy. Mamy tutaj przy okazji jeszcze bąbelki, więc będzie szybciej. Może za pierwszym razem uda nam się wyłowić sardynkę. Może to będzie sardynka, taka nieruszająca się ryba. Czyżby? Mamy sardynkę. No i super. Super. Ja i nic dosłownie nie robię tutaj więcej, oprócz jeszcze dania tylko y, przynęty do naszych Do naszych tutaj krabopotów, czyli pułapek na kraby, o, tak to się nazywa. No i możemy iść już, czekajcie, bo poklikałam randomowe przyciski, możemy iść już do Penny, bo w sumie mamy po drodze, więc nie będzie to jakoś mnie bardzo boleć. Pójdziemy sobie po prostu tutaj górą i wrócimy dołem w stronę Clinta, żeby przetransportować się wagonikiem do kopalni od razu. No i Penny jest u siebie. Mogę na szczęście wyjść. O! Czyli jednak widziałaś moją notkę, doceniam to. Zobaczmy, oto twoja należność. Nomi, co myślisz, czy osoba powinna być oceniana po jej czynach, czy po jej intencjach? Zastanawiałam się, co o tym myślisz? Po czynach, po intencjach, po obu. Mm, po obu, to prawda. Chyba nie musi być to jedno albo drugie. Może też zależeć na, na sytuacji. E, dziwny dialog, ale okej. Tak, tak, gada, zgadzam się z tobą, Penny. W każdym bądź razie. Myślę, że ocenianie tutaj tak jednostronnie, czy po czynach, czy po intencji, to... To wiecie, to nie ma sensu, no bo czasem człowiek ma dobre intencje, ale czyny trochę się z tym mijają, ale z drugiej strony liczenie też tylko i wyłącznie na intencji drugiego człowieka jest y, według mnie też bez sensu. No dobra, wypijamy sobie piżmo potwora, a w sumie to spsikujemy się nim i tak jak widzicie na dziewięć, na dziesięć minut mamy zwiększony resp naszych potworków, przez co będziemy mogli właśnie tutaj powybijać je i em, pozaliczać sobie zadanko. Oczywiście jeśli chodzi o robaki, to chodzi prawdopodobnie o te robaki do questa z patrolem jaskini, więc trzeba będzie tutaj pochodzić po tych najniższych poziomach, bo oczywiście tylko i wyłącznie na tych najniższych poziomach te białe robaczki się znajdują. No ale myślę, że to nie będzie jakieś trudne, że skoro już naprawdę mamy to piżmo wypite, no to powinno pójść całkiem sprawnie, choć tutaj widzę właśnie, że y, mamy inne robaczki, ale nie mamy tych konkretnych, białych. Może będą po drugiej stronie i są chociaż dwa. Wiecie, tutaj każde się liczą, tutaj każde, ale akurat pięćdziesiąt sztuk takich robaków nie powinno być problemem. Przynajmniej z tego co widzę, nie zapowiada się, żeby było. Mamy już chyba pięć, a przeszliśmy dopiero dwa piętra kopalni.
Oczywiście, że z dalszym tutaj progresem może być ciężej, ale tak jak widzicie, całkiem sporo ich tutaj. I oczywiście jak tylko zaliczymy sobie robaczki, to pójdziemy sobie na poziomy lodowe. Tylko i wyłącznie ze względu na to, że tam będziemy mieli dużo węglaczków, a dużo węglaczków równa się po pierwsze dużo węgla, a po drugie dużo, um, dużo innych możliwych surowców. Ale w ogóle z tego co czytałam, o taka propos, o nie, mam poziom ze slajmami. Ile slajmów na jednym poziomie może być? Akurat trafił nam się najgorszy poziom na to piżmo. No ale dobra, nieważne, w sensie to nie jest, to nie jest tak, że to będzie ciężkie, bo <laughs> akurat zielone slajmy nie robią nam żadnego wyzwania. Ale co chciałam powiedzieć, że... A, że ten item, który ja chciałam dostać, to z tego co widziałam nie wylatuje tylko i wyłącznie z właśnie węglaczków, co wam wcześniej teoretycznie mówiłam, ale w praktyce doinformowałam się i to nie jest po prostu prawda. Prawdą jest to, że wypada to z większości potworów, no i po prostu trzeba mieć szczęście. Wypada też z różnych innych rzeczy, wypada też z kopania na przykład właśnie gruntu albo coś w tym stylu. Czy my już mamy przejście? Bo ja nie widzę tutaj żadnego potwora. A chyba... A, dobra. A chyba też właśnie nie miałam informacji, że przejście się pojawiło, dlatego było to dla mnie takie dziwne. Tutaj trzeba pokopać, ale z drugiej strony wolałabym znaleźć tutaj przejście jak najszybciej, bo to jest poziom dosyć męczący pod względem właśnie chodzenia. Na pewno bardzo długą część naszego czasu zajmie mi podróż w dół, dlatego gdy się tutaj pojawi przejście na dół, to od razu z niego skorzystam, ale się nie zapowiada. Ale się nie zapowiada, żeby się chciało pojawić przed dojściem do środka. Ale to chyba będzie pierwszy raz, kiedy w sumie dojdziemy do środka. Nigdy w sumie w tym środku chyba nie byłam. Ze względu na to, no właśnie, że to dużo czasu pochłania. I w sumie mogłam wziąć jeszcze na dzisiaj kawę, bo z kawą ogólnie chodzi się szybciej, więc trochę by mi to pomogło. Wiecie co, jestem już tak blisko środka, że ja tam zajdę poniszczyć te wszystkie boksy, bo z nich może mi wypaść to, czego oczekuję od kopalni. Dlatego Dlatego skorzystam już. No i dobra, niestety nie. Nic takiego nie dostaliśmy z tego, ale mamy zejście, więc skorzystam już z niego. No i lecimy na dalsze poziomy. Mam nadzieję, że to nie są te ciemne. Nie, to nie są te ciemne. Mamy tutaj dużo robaczków. Tak jak możecie zaobserwować, już wam pokazuję, mamy już dwadzieścia trzy robaczki. Mamy dopiero godzinę siedemnastą, więc naprawdę nie jest źle. Jeśli chodzi o czasowe robienie takich zadań, no to takie maks może dwa dni, jeśli chodzi o, no wiecie, jakieś szczęście, które też musicie posiadać, bo jeśli nie posiadacie szczęścia, no to czasem naprawdę ciężko idzie z tymi zadaniami. Ale widzę, że ja odrobinkę szczęścia chociaż mam, więc jak widzę robaczka, to po prostu go ciachamy, no i jest G. Teraz szukam drabinki, ale widzę, że z drabinką za to może być na tym poziomie bardzo ciężko. Czy pokonajmy tego potworka, bo oczywiście w momencie, kiedy na planszy zostaje jakiś potworek, no to ciężej nam jest znaleźć przejście. Super, mamy tutaj bardzo dużo... O, i mamy jeszcze ten. Ciekawe, czy te robaczki się naliczają, te muchy. Mamy dwadzieścia sześć, jestem ciekawa. Patrzcie. Nie, dwadzieścia sześć nadal, czyli one się nie naliczają, to akurat jest drobny minusik, ale jesteśmy w stanie go przeżyć jakoś, mam taką przynajmniej nadzieję. No ale chwilę to nam na pewno potrwa, bo będę musiała się skupiać i na tych robakach, i jeszcze tutaj na rzeczach dookoła mnie. Niestety nie ma tutaj tych larw, tych robaków, które ja bym chciała, więc w sumie mogę już stąd wyjść. No i lecimy dalej, no. Czy ja dam radę zrobić to zadanie dzisiaj? Może być ciężko, nie ukrywam, że nie. Ale miałabym nadzieję, że się uda. Jednakże tutaj widzę, że mamy zejście na dół. Tam jest bardzo dużo jakichś żyć pokazanych po mojej prawej stronie. Więc może, może by się udało. Jezus, ile tych robaków. O, mamy tutaj zejścia. O, nawet więcej zejść. Super. Bardzo dużo robaków blisko siebie. No i możemy zejść oczywiście, bo już te wszystkie robaczki naziemne, że tak to nazwę, zostały wybite. I możemy lecieć dalej. Mamy kolejne zejście, więc ja od razu lecę dalej. No bo już powoli nas też czas goni, więc y, pamiętajmy, że musimy tutaj się liczyć nie tylko z mm, życiem czy cokolwiek innego, tylko również z czasem. Mamy zejście. Idę.
Dobra, mamy robaczki. Mamy po prawej więcej robaczków, więc super. Mamy kolejne zejścia. Dużo szczęścia w tym wszystkim. W sensie, no dzisiaj nie, nie mieliśmy akurat najgorszego dnia. A, czy ja już mam full ekwipunek? O, mamy to! Mamy antyczne nasiono! To jest to, o co mi chodziło! To jest to, czego potrzebowałam! O, tak, najlepiej! Musimy iść jutro w takim razie do Guntera i y, właśnie on nam powie, co najlepiej by było zrobić z tym właśnie nasionkiem. Jestem bardzo szczęśliwa, że udało nam się to nasionko właśnie gdzieś wydropić. Nawet nie zauważyłam gdzie, tak szczerze, więc było to totalnie randomowe, ale na szczęście się udało. To znaczy, że już nie muszę maltretować tych biednych węglaczków, które mamy tam na dole, tylko będę mogła je ubijać tylko i wyłącznie po, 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 po to zadanko, żeby ubić ich pięćset, no bo to tak czy siak, prędzej czy później trzeba będzie po prostu zrobić. Wyrzuciłam żywicę, bo żywicy w sumie zbiera się bardzo często bardzo dużo, więc nie ma sensu jej e, kolekcjonować. Tutaj mamy jeszcze bardzo dużo robaczków, więc oczywiście pochodzę jeszcze. Mamy dwudziestą drugą czterdzieści. No czas nie jest łaskawy w tym przypadku. Mija bardzo, bardzo szybko. No ale jeszcze niewiele nam już prawdopodobnie zostało. Został nam dosłownie jeden robaczek, a na pewno to zrobimy, bo na dole, tak jak mogliście zaobserwować, jest bardzo dużo robaczków, więc lecimy już po te robaczki. I myślę, że, że jeszcze i tak zejdziemy sobie na zimowe poziomy. Tego nie mogę stracić, to jest bardzo ważne. Tą książkę w ogóle mogę przeczytać, bo to jest... A, nie, dobra, nie będziemy jej czytać, bo to jest książka, która daje dodatkowe... dodatkowe doświadczenie, a ja go nie potrzebuję, więc y, podaruję sobie to. Myślałam, że tutaj będzie jeszcze krabik, ale go nie było. Wow, ale duży poziom, ale dużo w ogóle surowca i wszystkiego dookoła. Zbiorę tylko ten koper, który widzę. Mam nadzieję, że żaden nowy na moich oczach się nie pojawi. Dobra, pojawił się na górze, ale już po niego nie idę, bo chcę zejść jednak jeszcze na te zimowe poziomy na dole, więc w sumie... No w sumie właśnie się zastanawiam. Dostaliśmy za to sześć tysięcy, sześć tysięcy złota w ogóle. Masakrycznie dużo, ale fajnie, że w ogóle udało się to zrobić. I widzicie, jaki to jest profit. Po prostu tyle, ile wyciągamy z tych takich naszych tygodniowych zadań. To jest bardzo, bardzo dużo właśnie No, przede wszystkim pieniędzy. Dostaliśmy jeszcze oczywiście bilecik, który jest przy domu Luisa, no ale to pominę ten fakt. Mamy bardzo dużo robaczego mięsa. E, jeśli chodzi o rzeczy do sprzedaży, to mamy tak naprawdę chyba tylko i wyłącznie to. Reszta jest do schowania. I e, tak, powiedziałam, że pójdziemy sobie jeszcze na zimowe kopalnie, ale wróciliśmy się do domu tylko i wyłącznie ze względu na to, że e, już w sumie chyba to nie ma sensu. Mamy zero zero dwadzieścia, więc myślę, że jak zrobimy sobie tutaj właśnie cały nasz porządek w ekwipunku i właśnie wszystko tutaj rozgospa-, rozgospodarujemy, rozgospa-, rozgospodarujemy, to y, będziemy mogli już po prostu szykować się do snu. Mam taką nadzieję. Mamy antyczne nasiono. Jezus, jestem z niego tak zadowolona, że mamy to antyczne nasiono. Jutro trzeba będzie iść przede wszystkim do Clint'a, właśnie powydobywać wszystkie nasze rzeczy z geod. No i przy okazji właśnie do Guntera pooddawać te rzeczy, które do oddania są. I naprawdę nie mogę się doczekać, aż oddamy to nasionko, bo no to nasionko otworzy nam trochę dalszej drogi, że tak to nazwę. Już nie mamy aktualnie nic do zrobienia z takich questów na teraz, więc mogę iść na spokojnie spać. Przypominam o łapeczkach w górę i komentarzach, a jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, a zarobki na dzisiaj to sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt cztery złota. No i cóż, dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!